Jej podziękować.
Mojej alergii towarzyszy ból u nasady nosa, który nasila się przy pochylaniu. Próbowałam różnych sposobów, ale nie zawsze pomagają.
Bo to nie musi być ból głowy, to mogą być objawy bólu zatok.
Ibuprom Zatoki.
Udrażnia zatoki i zwalcza ból, uzupełniając terapię przeciwalergiczną.
Ibuprom Zatoki to lek przeciwbólowy ze składnikiem, który udrażnia nos i zatoki. Zwalcza bóle zatok towarzyszące często alergii. Ibuprom Zatoki. Silniejszy lek od bólu zatok.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mam ochotę na chwileczkę zapomnienia, na miłosny czarujący
Sięgnij po słodką chwilę doktora Oetkera.
który niczego nie narusza i nie
Wyśmienity kisiel z owocami.
Bez zobowiązań, zaklęć, przysiąg wielkich słów.
Słodka chwila. Chwila zapomnienia. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Lungo filaccio, triste sartaccio, fila fila, ma che vuoi fila? Senza Lago non può andare.
Verona? Nie, to Obi. Inspiracja dla Twojego ogrodu.
Sartaccio.
Meble ogrodowe Holiday, stół i cztery fotele wielopozycyjne siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Kosiarka elektryczna Rotak trzydzieści dwa trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wszystko w Obi.
Wcześniej nie używałam elektrycznych odświeżaczy powietrza. Ale od kiedy mam wtyczkę Airwick, mogę wybierać spośród wielu unikalnych zapachów i tworzyć w moim domu niepowtarzalną atmosferę. Odkryj nowy świat zapachów Airwick. Airwick. Zapachy, które odmienią Twój świat.
Porozmawiajmy, jak zadbać o sylwetkę i dobre samopoczucie. Nowy krem antycelulitowy Avon Solutions zmniejsza obwód ud o trzy i osiem dziesiątych centymetra. Formuła Burn and Block wzmaga spalanie tkanki tłuszczowej o dwieście trzydzieści jeden procent i zapobiega nawrotom celulitu. W osiem tygodni pozbędziesz się go na dobre dzięki nowemu wyszczuplającemu kremowi antycelulitowemu Avon Solutions. Zadzwoń do konsultantki Avon zero osiemset jeden trzysta pięćdziesiąt trzy trzysta trzy.
Zbyt wiele kredytów nie pozwala Ci normalnie żyć? Zamień wszystkie na jeden tańszy. w w w kropka dombank kropka p l. Hipoteki. Po prostu.
Jeśli dbasz o to, ile ważysz, chcesz wiedzieć nawet o najmniejszych zmianach. Hmm, znowu trochę więcej. Dobrze jest przybierać na wadze, gdy nie jesteś na niej sama. Persona Tefal. Tefal. Żyj z pomysłem.
I see sunlight creeping in through a hole in the wall.
I get a funny feeling
Knorr gorący kubek. Tego mi trzeba.
outside.
Tworząc nasze kolory, inspiracje czerpiemy wprost z natury. Z pomocą kolorów Śnieżki Max łatwo, wydajnie i na trwałe wprowadzisz do swojego wnętrza pogodny nastrój. Śnieżka Max. Barwy na pogodny nastrój.
Przedstawione sytuacje nie zdarzyły się naprawdę. Nie próbuj ich naśladować.
Dlaczego ty zawsze pijesz tylko to?
Co?
No wiesz, zawsze tylko Sprite.
No lubię.
No tak, ale...
Po prostu lubię.
Ty, ale co to za akcja? Czemu zawsze Sprite?
O! Dobra, pokażę ci.
O co ci chodzi?
Zobaczysz, stań tutaj. Wyobraź sobie, że ty jesteś pragnienie, a ja Sprite.
I co?
No wiesz, no jak chce ci się pić, no. Czujesz to? Jesteś pragnienie, ja jestem Sprite.
Okej.
Pragnienie? Sprite.
No. A, już łapię.
Można używać życia. Ale co z oczami? Kiedy twoje oczy stają się czerwone, Visine likwiduje zaczerwienienie i przywraca oczom zdrowy wygląd. Visine. Nigdy więcej zaczerwienionych oczu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ceny jak malowane. W Praktikerze zawsze wyjątkowa oferta cenowa. Praktiker da radę.
Siemka, Jimmy humu humu nuku nuku apua i młodszy brat. Ludzie pytają mnie, co to jest bambucha. Posłuchajcie, bąbelki szepczą, bambucha jest wszędzie. Na każdym kroku, u rodziny, u nowych miłych znajomych, nawet w ogniu na kominku. Bambucha! Bambucha to pić życie z wielkiej butli. Metafora taka.
Pizza Fanta, bądź bambucha.
Na w w w kropka lot kropka com znajdziesz najlepsze loty na lato. Bruksela od trzystu dziewięćdziesięciu ośmiu złotych, Paryż od pięciuset siedemdziesięciu złotych, Larnaka od dziewięciuset osiemdziesięciu złotych. Tam i z powrotem. Lot po piękne wspomnienia.
Atakujemy? Jeszcze nie, ale rycerze rdzewieją. Niech się Hammerite'em pomalują. Atakujemy! Jeszcze nie! Atakujemy! Dla pewności poczekajmy jeszcze dwa lata.
Hammerite wchodzi w reakcję z rdzą i już dwie warstwy zabezpieczają metal na sześć lat.
Do ataku!
Nowy Hammerite. Prosto na rdzę. Podwyższona trwałość.
Nowość Rimmel. Infinite Color. Szminka i błyszczyk w jednym. Nie do starcia przez dziesięć godzin. Odporna na pocałunki. Super trwała Infinite Color. Rimmel. Prosto z Londynu.
Nałęczowianka z naturalnym koktajlem minerałów. Nałęczowianka. Apetyt na życie.
Karta Maxima Plus Lukas Banku i pięćdziesiąt złotych gratis. Tylko teraz, tylko raz, ale za to dla każdego. Nie czekaj. Zadzwoń. zero osiemset jeden siedemset pięćset pięćdziesiąt pięć.
Dzieci są spragnione? Podaj im Jupik, orzeźwiający napój niegazowany z zawartością naturalnego soku owocowego. Jupik to witaminy, sportowa butelka i orzeźwiające smaki. Teraz szukaj Jupików z gwizdkiem. Wypij Jupik, utnij butelkę, dmuchnij w korek. Sprawdź, czy twój Jupik gwiżdże i gwiżdż na nudę.
Jupik! Pyszne picie, fajne życie!
Ciesz się wiosną i nowymi smakami Milko. Kultury bakterii probiotycznych L. casei zapewniają naturalną odporność Twojego organizmu przez cały rok. Jogurty Milko. Teraz o smaku wiśni, żurawiny i czerwonej pomarańczy.
Ekstremalnie wytrzymałe wiązania molekularne oleju Elf Excellium gwarantują stałą ochronę silnika przez cały czas pracy. Elf Excellium chroni i służy.
Nie jest łatwo uzyskać idealną ostrość zdjęcia. Wypróbuj cyfrowy aparat Panasonic z optycznym stabilizatorem obrazu. Widzisz? Doskonała ostrość. Optyczny stabilizator obrazu sprawdza się w każdej sytuacji.
Panasonic.
Spokojnie, Fastum szybko ci pomoże.
Gazdo, będzie dzisiaj lało?
Ej, będzie, bo w krzyżu łomie.
To weźcie Fastum.
Fastum skutecznie usuwa bóle pleców, bóle półurazowe i reumatyczne. Dzięki unikalnej formule żelu szybko wnika przez skórę i uwalnia od bólu.
Będzie dziś padać?
Nie, pięknie będzie, pięknie. Tyle roku nades w krzyżu łamało, a po Fastum nic nie boli. I no co ja teraz turystom będę godać?
Fastum wnika i ból znika. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mmm, Caprio. Pysznie owocowe. Podwójnie smaczne. Podwójnie rodzinne. Bo masz dwa litry Caprio w cenie jednego. Caprio. Połowa rodziny pije gratis.
Jeszcze nie dzwoniłeś? To zadzwoń zero osiemset jeden siedemset pięć pięć pięć.
Co za ponętny widok. Come on. Dokądkolwiek sobie życzysz. Czy coś nas połączy? Czy wysiądziesz i już cię nie zobaczę? A jednak istnieje magia przyciągania.
Flirtuj do woli, szukaj puszek z limitowanej serii z poradami, jak uwodzić.
A może za rzadko mówię, że ją kocham?
Teraz lodówka powie to za ciebie. Indesit Graffiti. Solidna, niezawodna lodówka, która przechowa nawet twoje wiadomości.
Taniec i śpiew, farafa, radość i beztroska. <laughs> Coś bierze mnie. <laughs> Mieszanka krakowska. <laughs> Uuu, sam życia smak. Aromat dla noska. Mm, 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 coś wzięło mnie. <laughs> Mieszanka krakowska. Powiedz o mieszance swojej koleżance.
Pyszne galaretki w czekoladzie teraz w nowym, większym opakowaniu.
Yy, dobrze, teraz kto chce wreszcie przestać płacić za konto? Proszę na prawo. Proszę, Proszę.
Ciekawe.
A kto chce zacząć zarabiać? Aż pięć procent. Zapraszam na prawo.
Proszę pana, czy ten bank, to on duży jest chociaż on?
Pan pyta o bank B P H? W ciągu roku przeszło do nas pół miliona klientów z innych banków. Wyobraża, wyobraża pan sobie? To jest właśnie bank B P H. Trzeci bank w Polsce.
Znowu zapomniał powiedzieć o internecie.
Przechodzisz?
Velvet jest miękki. Velvet jest mocny. Velvet jest tak długi, że aż najdłuższy. Teraz jedna rolka Velvet to tyle, co trzy zwykłe rolki papieru toaletowego.
Velvet, miękki jak aksamit.
Jedna jest sierotą, druga ma tylko ojca.
Witaj w domu, księżniczko. Znajdę ci najwspanialszy dom na świecie. Cudowny.
Pewnego dnia spotkały się.
Widzę siebie. Ja też. Tato! Kim ona jest?
Postanowiły doprowadzić do pewnego ślubu.
Jak ich ze sobą poznać?
Steve Guttenberg, Kirstie Alley. Czy to ty, czy to ja. Dziś o siedemnastej dziesięć w siódemce.